Kamienica z XVI wieku, przebudowana w końcu XVIII wieku w stylu pseudobarokowym. Stanowi całość z sąsiednią kamienicą. Kamienica z XVI wieku przebudowana w stylu neoklasycystycznym w XVIII wieku. Wspólna klatka schodowa z sąsiednią kamienicą. Kamienica z początków XIX wieku wybudowana na miejscu kamienicy z 1793 roku. Kamienica narożna w stylu pseudobarokowym z 1836 roku, na miejscu zabudowy z XV wieku. Stanowi całość z sąsiednią kamienicą. Kamienica w stylu pseudobarokowym z 1836 roku na miejscu zabudowy z XV wieku. Wspólna klatka schodowa z kamienicą narożną. Kamienica z 1847 roku, odbudowana w 1955 roku. Trzy kamienice mają wspólną klatkę schodową i obecnie stanowią jedną całość. Kamienica w stylu pseudoklasycystycznym z 1847 roku. Kamienica w stylu pseudobarokowym z 1847 roku. Kamienica w stylu klasycystycznym z XVIII wieku na miejscu wcześniejszej XVI-wiecznej zabudowy. Zachowane częściowo gotyckie mury przyziemia i sklepione piwnice z cegły gotyckiej. Kamienica w stylu secesyjnym z początków XX wieku na miejscu wcześniejszej zabudowy z XVI wieku. Kamienica w miejscu XVI-wiecznej zabudowy z 1838 roku, przebudowana w 1869 roku. Zachowały się schody z trzeciego ćwierćwiecza XIX wieku. Kamienica z lat 1905-1906 powstała na miejscu wcześniejszej rozebranej kamienicy. Kamienica w stylu pseudoklasycystycznym z XV wieku, odbudowana w 1953 roku. Klatka schodowa wspólna z sąsiednim domem. Kamienica w stylu pseudoklasycystycznym z XV wieku, odbudowana w 1953 roku. Wewnętrznie stanowi całość z sąsiednim domem. Kamienica powstała z połączenia dwóch średniowiecznych działek, scalonych i przebudowanych w XIX wieku. Zachowały się sklepienia kolebkowe oraz elementy stolarki i balustrady z tego okresu. Kolejna modernizacja miała miejsce w latach 30. XX wieku, kształtując obecny układ wnętrz. Kamienica z XIX wieku, wybudowana na XVI-wiecznych piwnicach, składa się z dwóch powstałych w różnych okresach budynków połączonych niewielką oficyną z budynkiem mieszczącym się na placu Kolegiackim 6. Kamienica z przełomu XVIII i XIX wieku wybudowana na trzech średniowiecznych parcelach. Zachowane średniowieczne piwnice sklepione kolebkowo i dekoracje fasady.
Kamienica w stylu neoklasycystycznym z XV wieku, wielokrotnie przebudowywana w XVIII i XIX wieku. Kamienica z 1796 roku przebudowana w stylu neoklasycystycznym w 1872 roku. Pałac Górków z XVI wieku w stylu renesansowym, przebudowany w XVIII i XIX wieku. Portal z 1548 roku został zrekonstruowany w latach 60. XX wieku. Obecnie Muzeum Archeologiczne.